Dlaczego ja robię ciągle ten sam błąd? Drukowałem przed chwilą dwóch gości, Netanyahu i Trumpa, i przez nich, to przez nich, drodzy Państwo, nie włożyłem jako stary człowiek z ponownie mikrofonu. Dobra, komputer, ale już jest dobrze. Czemu mi nie pisaliście, <laughs> że nie ma głosu? A teraz chyba dopiero. Ale wszyscy piszecie witam. I ilu was napisał? A O, już jest głos, dobrze, już jest głos. Dobra, no to co? Ja odczytałem, kto był pierwszy tradycyjnie, już nie będę drugi raz czytał, bo to nie szkoda czasu. Drodzy Państwo, będę się dzisiaj głównie skupiał. Wczoraj przy tych moich skupianiach, wizjach wyszła mi jakaś dziwna zaraza, pandemia, nie wiem jak to nazwać, jakieś państwa będą się zamykać między sobą z powodu tego. Będzie nawet mowa, że może to jest broń biologiczna, a być może nie będzie to broń biologiczna. Bardzo dziwna ta wizja wczoraj, taka dość niespodziewana i przerażająca. Dobrze, dzisiaj się będę też skupiał na temat taki swobodny. Zobaczymy. Ktoś napisał: Panie Krzysztofie, proszę koniecznie dziś kontynuować o tej zarazie i odważnie się niech pan skupi, czy... No właśnie, dalej nie przeczytam. Dobrze. Alo, Lord Kruszwil pisze, ekran za wysoko, panie Krzysztofie. Za wysoko? Jezus, i jeszcze to... Widzicie, ja pracuję dużo, a to jest tym razem mój swetr, ale no zdejmę, no niepotrzebnie żona wiesza na tych wieszakach tu, ale ja zapominam, nie patrzę co w tle. Do audycji podchodzę często bez przygotowania. Najczęściej jestem w ogóle nieprzygotowany. Lordzie Kruszwil, no a jeżeli za wysoko, no to zobacz, biorę niżej. A może masz rację? Poczekaj. A może masz rację? Ale jakoś nie. Nie. Będzie ta książka. Tak nadaję od długiego czasu, więc będzie ta książka. Na razie tak, o i tak mi jakoś lepiej. Dobra. Tak. Ktoś spóźniony już pisze, nie ma dźwięku, ale to bardzo dawno było. Tom 242 napisał, to będzie broń mikrofalowa. Tak.
A, Piotr Malina napisał: witaj w klubie, moja też tak wiesza. <laughs> No widzisz. Tak. Dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. Co tu zrobić na początek? Może się rozgrzejemy na Trumpie. Zobaczymy. Trump myśli o zwołaniu szczytu międzynarodowego lub z powodu jakiegoś zagrożenia, które niebawem przyjdzie, Trump będzie mówił o szczycie międzynarodowym, ale na ten szczyt międzynarodowy niewiele państw będzie chciało zareagować, czyli zjawić się. Drodzy Państwo, coś się zacznie dziać niebawem na świecie. Trzymając Trumpa w ręku, kojarzy mi się, że Trump będzie chciał zwołać szczyt międzynarodowy w trybie pilnym, że będą wstrzymywane loty samolotowe, być może nad jakimś rejonem. Dobrze.
Dziwna rzecz. Albo jakieś państwo zacznie wojnę, albo Rosja zacznie coś, czego dotychczas nie było. Być może wojnę na Ukrainie. Zacznie się nowy etap, o wiele gorszy wojny. Nie twierdzę, że chodzi tylko o Ukrainę i Rosję, ale na pewno będzie to bardzo napięte, skoro Trump będzie chciał zwołania jakiejś Rady Światowej, jakiś... Jakie to by musiało być zagrożenie, że będą gdzieś loty wstrzymywać. Też nie rozumiem dlaczego, ale kojarzy mi się 48 godzin, czyli dwie doby. Zagrożenie, groźba, zagrożenie będzie trwało 48 godzin. Krótko. Albo będzie mowa o 48 godzinach. Wydarzy się coś takiego, że Trump będzie mówił o możliwości ataku Ameryki, czyli jeżeli to zagrożenie, które powstanie, z którego powodu Trump będzie chciał zwoływać Radę Międzynarodową, Ale Trump też będzie mówił, że Ameryka jest gotowa zaatakować lub zareagować, jeżeli groźby będą spełnione. Przepraszam, ktoś do drzwi dzwoni, a Albercik zawsze tak reaguje, to za chwileczkę się uspokoi. Bardzo przepraszam. W końcu powinność pieska, tak? Przyjdzie czas, że będzie ponownie zrobi się napięcie na świecie takie, że będzie mowa bardzo konkretna o tym, że eskalacja wojenna może wybuchnąć z dnia na dzień. Ameryka wyrazi swoją gotowość bojową. Dobrze, odkładamy na razie Trumpa. Świat. Świat. Świat.
Nawet Chiny będą reagowały flotą, albo będą też mówili, że uruchomią flotę swoją. Coś się kroi na świecie, przynajmniej potężne napięcie. Jest ostateczna próba nawiązania jakiegoś kompromisu z Rosją, z Putinem. Ta próba... Putin tego nie chce, Rosja tego nie chce, żadnego kompromisu. I mam poczucie, że zamiast kompromisu nastąpi eskalacja i bardzo podwyższony poziom stresu światowego, właśnie jeżeli chodzi o możliwość zwiększenia konfliktów. Zresztą ja Państwu powiem, że właśnie listopad, a mamy blisko listopad, przecież to już jest, czas szybko leci. Październik się właściwie kończy. Mamy ponad, dzisiaj chyba jest 21 październik, więc blisko listopad, a ja od dłuższego czasu mi się kojarzył listopad, że jakieś działania się zaczną, które nas zaczną już bardzo poważnie niepokoić i mamy ten czas. On się zbliża.
Małą przerwę. Uczę się cały czas tego, bo to trochę inaczej nadaje. Zostałem do tego zmuszony i uczę się dopiero tego. Tak. Dobrze. Patrzę, co piszecie. Posłuchajcie, patrzę, co piszecie. Miami 44ON. Panie Krzysztofie, dojdzie kiedyś do pierwszego kontaktu, może wizja na ten temat. Na chwilkę zmienię temat dzisiejszy, bo mnie interesuje przyszłość najbliższa. Czy dojdzie do kontaktu, ja rozumiem, obcych, tak? Czy dojdzie do kontaktu?
Najbliższe nam życie, oczywiście to trochę jako bajki traktujcie. Najbliższe nam życie jest w gwiazdozbiorze Oriona. Gwiazdozbiór Oriona, już sobie wpisuję. Gwiazdozbiór Oriona. Gwiazdozbiór Oriona. Wikipedia. Orion. Co do wielkości konstelacja położona w obszarze równika niebieskiego. Oznacza to, że gwiazdy znajdują się na obu półkulach niebieskich. Aha, czyli widać, bo na półkuli południowej czy na półkuli północnej widzimy inne gwiazdy. Co jest naturalne, ale Orion widoczny jest między innymi na równiku, więc i widzą ją ten układ i na półkuli południowej, i na półkuli północnej. Oznacza to, że gwiazdy znajdują się na obu półkulach niebieskich w szerokości geograficznej Polski, widoczna od października do końca lutego, gdy gwiazdozbiór znika na zachodzie. Górowanie przypada na początek grudnia. Jest jednym z najbardziej charakterystycznych gwiazdozbiorów nieba zimowego, łatwym do odnalezienia i zidentyfikowania. Wokół niego łatwo odszukać gwiazdozbiory bliźniąt, byka, no tutaj różne. <clears throat> Tak. Gwiazdozbiór zawiera wiele obszarów z materią międzygwiazdową oraz młode, masywne gwiazdy, które tworzą regiony gwiazdotwórcze. No właśnie, młode gwiazdy, a zwróćmy uwagę, że nasze Słońce jest też w miarę młodą gwiazdą. Nasze Słońce jest małą gwiazdą, bo są olbrzymy, nadolbrzymy. Jest taka potężna gwiazda, Aldebaran nazywa się, która jest setki, jeżeli nie tysiące razy większa od naszego Słońca. Słońce jest bardzo malutkie w stosunku do wielu gwiazd olbrzymich. Średniej ciepłoty. No i Bogu dziękować, chociaż mamy takie życie krótkie, w miarę młode jest Słońce. Tak. Czy dojdzie do kontaktu?
Czy dojdzie do kontaktu? Ziemia obcym jest znana. I to od bardzo, bardzo dawna. A to jeszcze nie jest czas na kontakt. Bo tu chodzi tylko o kontakt. Tu nie chodzi o to, czy jeżeli istnieje obca cywilizacja, czy ona nas znajdzie, bo ona nas dawno znalazła i w jakiś sposób być może jesteśmy jej dziełem my. Patrzę, momencik, chyba wszystko w porządku. Tak, jej dziełem my. Natomiast momencik, bo oj, musimy kogoś tutaj momencik. Dobrze, nieważne. Tak mi mignęło, że my musimy sami naukowo, technologicznie dojść do tego, żeby taki kontakt, dorosnąć do tego kontaktu. Ja nie spodziewam się w najbliższym okresie kontaktu. Nie czuję tego. To jeszcze nie ten czas. Tak. Spodziewajmy się jakiegoś napięcia na świecie, które może się wydarzyć już niebawem. <clears throat> Gdzie Trump będzie mówił, że Ameryka jest gotowa zbrojnie, gdzie Chiny zaczną też mówić o takiej możliwości. Należy się do tego napięcia przygotować. Ono się wydarzy jeszcze w tym roku. Mam poczucie, że ono nastąpi najprawdopodobniej w okresie listopada, chociaż tutaj o czas nie jest tak idealnie, więc mamy końcówkę października, więc ta eskalacja napięcia na świecie może się pojawić wkrótce. Jutro będzie audycja bardzo ciekawa. Nie zdradzę Państwu jaka, ale inna jak audycje, które robiłem ostatnio i mam nadzieję bardzo Was zainteresuje. Zapraszam do jutra, do 21:00. Pozdrawiam Państwa. Wszystkiego dobrego.